Przyjechało na moje zaproszenie około dwudziestu jeden, dwudziestu jeden Polaków. Niestety sześciu dzisiaj już musiało jechać z powrotem do Polski, ale mam nadzieję, że w przyszłym roku znowu do nas przyjadą. Bardzo mi się podobało w każdym razie. Spotykamy się albo w Niemczech, albo w Polsce. Organizujemy różnego rodzaju takie, takie motocyklowe spotkania, na których, że tak powiem, no, odświeżamy te kontakty, bo mieszkamy w różnych, w różnych krajach przecież, ale staramy się właśnie polonijnie coś tam zrobić między sobą. Jest bardzo fajnie taki klub polonijny, motocyklowy klub polonijny, nazywa się Orzeł Biały. Z siedzibą w Kielu, założony został w Stanach, ale tak rozrasta się po prostu na terenie całego świata. Szefem Orła Białego jest Michał z Kielu. Spotykamy się raz, dwa razy w miesiącu celem jakiejś tam wycieczki motocyklowej. Też oczywiście jesteśmy tutaj wszyscy jako, jako Orły Białe na paradzie. Dzięki temu, że sam jeżdżę w chapterze Harley'a w Hamburgu, Metropolitan Chapter Hamburg, udało mi się dla wszystkich kolegów z Polski zorganizować taką rzecz, że mogą jechać praktycznie z samego przodu, samego przodu parady. Około siedemdziesiąt tysięcy będzie jechało za nami, także będzie to na pewno fajne przeżycie, tym bardziej, że w tym roku jest to tak zaplanowane, że będziemy się mijali, czyli my z przodu będziemy mijali tamtych, którzy pojadą w drugim kierunku.
Masz jakieś kontakty w Niemczech?
Więc jeżeli chodzi o polonijne kluby motocyklowe, to tak, ponieważ raz, że sam jeżdżę też w Orle Białym, ale jest druga taka organizacja bardzo fajna, nazywa się Bractwo Motocyklistów Polskich na Obczyźnie. Byliśmy na ich zlocie trzy tygodnie temu, bardzo fajni chłopcy, oni też właśnie skupiają motocyklistów, którzy na obczyźnie mają hobby polegające na tym, że jeżdżą sobie na motocyklach. Moim pierwszym motorem był, motocyklem był Junak. Junak jest bardzo, bardzo fajnym motocyklem. Jest takim motocyklistem, motocyklem dla hobbystów dzisiaj. No, nie zrobisz na Junaku niestety takich tras, które my robimy. Chłopaki z Lublina przyjechali tysiąc sto kilometrów.
Tak, dokładnie.
Nie sądzę, żeby, żeby udało się im przejechać tą trasę tak szybko, jak przyjechali tutaj na Harley'ach, gdyby jechali na Junakach. No jest to fajny motocykl, ale już taki bardziej zabytkowy. Był jeszcze wiele, wiele, wiele ładniejszy i lepszy motor, tak zwany Sokół. Powstało lobby nawet Sokoła, które chciało odbudować ten motor, chciało powrócić do, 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 do produkcji tego motocykla, ale z moich wiadomości, tych, które ja posiadam, wynika, że, że chyba nic z tego też nie będzie. Harley to jest po prostu kult. To jest, jest, powiem zupełnie szczerze, technicznie są motocykle o wiele, wiele lepsze.
Natomiast Harley to jest Harley, to nie jest motocykl, to jest styl życia, to jest kult, to jest jakaś tam kultura, to jest em, luksus przebywania w towarzystwie ludzi, którzy jeżdżą na tych Harley'ach. To jest po prostu em, no, pewnego rodzaju kult, który, który e, trwa, trwa i pewnie będzie jeszcze bardzo długo trwał. E, nie można tego porównać z żadnym innym klubem, z żadnym. Ja jeździłem w Kawasaki, e, jeździłem w Hondzie, e, są to ludzie, którzy też się organizują, ale no, no nie ma czegoś takiego jak po prostu kult Harley'a.
Jesteś żonaty?
Tak.
Masz dzieci?
Troje. Troje synów.
Co żona na to, że jeździsz motorem?
Jeździ ze mną.
Gdzie cię można spotkać w Hamburgu?
Praktycznie wszędzie, gdzie coś interesującego się dzieje, jeżeli chodzi o zloty motocyklowe. Ja sam, jak powiedziałem, jeżdżę w Metropolitan Chapter Hamburg. Mamy co tydzień wyjazdy, mamy e, rocznie trzy cztery takie duże wycieczki e, kilkunastodniowe. Jestem też na, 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 na wielu takich polonijnych imprezach. Żałuję zawsze bardzo, że tak mało się dzieje w tym kierunku, bo można by zrobić wiele więcej. Sam wiesz, że pona-, tylko w samym Hamburgu ponad sto tysięcy Polaków mieszka, ale no jakoś tak nie można tego wszystkiego ogarnąć.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję, wszystkiego dobrego.
Jesteś?
Nazywam się Michał, jestem prezydentem Orła Białego w północnych Niemczech. Klub nas powstał w, w sumie w Chicago, a ja rozwinąłem to tutaj na północne Niemcy. W tej chwili jest nas dwunastu w grupie. Jeździmy po różnych zlotach, gdzie tylko jest to możliwe. Nie zawsze wszyscy, ale staramy się jak najwięcej brać udziału w takich imprezach. Spotkać mnie można w Kielu. Mamy też swoją stronę internetową w w w kropka orzeł biały kropka e u. Tam są wszystkie informacje, jak to wygląda, gdzie jeździmy, jest galeria zdjęć, na jakich zlotach byliśmy. Klub powstał przed dziesięcioma laty w Chicago. Pomysł, pomysł rzucił w sumie Andrzej Suchocki, który na swoim Harley'u trzy razy do, objechał świat dookoła, a założycielem jest Marek Nazgowicz, Mario, Mirek Nazgowicz, <laughs> przezwisko Szpieg, i tam jest w sumie główna siedziba Orła Białego. I to był jego pomysł, coś takiego stworzyć.
Masz wspaniały motor.
Dzięki. Jeździłem wcześniej Intruderem Suzuki, który był też pomalowany w jakieś indiańskie motywy i kupując tego Harley'a zastanawiałem się, co, co z nim zrobić. I stwierdziłem, na, że dobrym pomysłem będzie, żeby pokazać też tutaj za granicą y, polskie barwy. I dlatego pomalowałem go właśnie tak, jak teraz w tej chwili wygląda.
Długo nim jeździsz?
Y, jeżdżę nim cztery lata.
W tych barwach.
W tych barwach, od samego początku. Motor jak kupiłem był czarny i od razu na samym początku przemalowałem go na polskie, polskie barwy.
Na razie.
Dzięki.
Jak w tych perukach?
Super, tylko włosy w nos wchodzą.
<laughs> Będziecie...
Trochę łaskocze i przeszkadza, ale tak jest wszystko elegancko.
Lekko grzeje, troszeczkę ciepełko jest. Ale tak spokojnie, fajnie.
To zamierzacie tak jechać?
Jak najbardziej.
Oczywiście.
Włosy zostały zapuszczone specjalnie na tą imprezę, no nie?
Aha. To co żony na to?
Zadowolone, bo wydamy tyle samo na fryzjera, co teraz one.
Właśnie, po, pozdrawiamy żony i dzieci.
Kiedy wracacie do Polski?
Poniedziałek, ale nie wiadomo w który.
O, rozumiem.
Planowo wyjazd jest ju- jutro.
Jutro.
Kiedy dojedziemy, to się okaże.
Okej. Mieliście jakieś przygody, jak jechaliście?
Tak, trzysta kilometrów deszczu, bardzo nam się podobało.
Gdzie?
W Polsce akurat z domu wyjeżdżaliśmy.
W Polsce. O.
Z Łukowa do Koła cały czas jechaliśmy w piękny deszcz.
A, i co robicie w tym momencie? Jedziecie po prostu.
Jedziemy, po prostu jedziemy, no.
A poza tym żadnych przygód?
Żadnych. Nic się nie zepsuło, nic się nie zgubiło. Także wszystko w porządku.
Mam nadzieję, że jak ruszycie, dacie trochę gazu, żeby fajnie wyglądało.
Jak najbardziej.
Postaramy się.
Dzięki.
Się zrobi.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Ale